Witajcie, kochani widzowie, tu Meri
I Mario. Dzisiaj witamy Was na premierze, w zasadzie wznowie, bo to już jest kolejna edycja Ekstra Pensji, tej za 5 zł.
Pensji.
No tutaj wiadomo, w wygranych to się nic nie pozmieniało. Także zobaczymy, jak ta nowa seria zadziała.
Ja mam z numerkiem, wybrałam sobie numerek 3 i 50.
A ja mam 43 i dwójkę. Nie inwestowaliśmy dużo, no bo to wiadomo, na początek tylko zobaczyć, jak te zdrapki się zachowują, a najwyżej zawsze się potem dokupi.
Także więc zaczynamy drapać, czy będzie zwrocik, czy nie będzie. Dlatego kupiliśmy sobie tylko każdy za 10 zł. Mniej straty, jak będą pustaki.
Dokładnie, jak będą fajne, to się dokupi później.
<laughs> Tak więc zaczynamy. Ja zaczynam z numerkiem 3.
Tak, no dobra.
Tak jest. O Jezu, przepraszam, ja tym statywem to będę teraz bujać.
Co tu broisz? Ta zawsze tutaj nabroisz, czekaj, troszkę przybliżymy, żeby było lepiej widać. O, powinno być lepiej widać, dokładnie.
Jest widać lepiej, tak? I szukamy takich liczb jak jakie? 19, 21, 12 i 14.
Co tam masz ciekawego?
Mam 13 pomiędzy 16.
A, pomiędzyka masz.
Ja myślę, że ja nie będę miała, nie? 24, 22 i 34 i drugi rządek 21.
Obok. I drugi rządek. O, coś jest.
A jest!
Coś będzie.
<laughs> Jedno ja mam!
No, coś będzie, super.
Ja z numerem 3. Kupujcie zdrapki z numerem 3. Ekstra pensja.
Zera nie będzie. Dobra, napis.
O, mam ekstra pensję.
Ale to nic nie będzie, bo tu już jest inna wygrana, także to już się to drugie nie zjawi.
No ja tam dziewiątkę,
Ale liczba by mogła.
osiemnastkę i siedemnastkę. A tu mamy piątalek. <gasps> 10! <laughs>
Wow. Super.
Ja cię nie mogę, ja mam gdzie?
Tu chyba na dole.
Tu czasem, albo u góry, tu mogą też być.
Chyba tak. Albo tam, albo tu mogą być. A nie, tam są, dobra.
Kontrolne są, to jest EE. Ja mam, kochani, ja mam.
Dobra.
Jest dyszka, czyli jak to się mówi, mój to już jest zwrocik za te dwie zdrapki.
Super.
No.
Zobaczymy, czy tym razem mi się też tak dobrze powiedzie.
No, trzymam kciuki za ciebie.
I będę szukał, czego ja tu będę szukał zaraz? Będę szukał dziewiątki, jedenastki, ósemki i trójki.
No takie niskie, nie?
No takie niskie.
Oby było.
I mamy 15, ekstra pensję, siódemkę oto obok, 17 32. 22, to za wysoko troszeczkę.
<laughs>
13 też za wysoko. Szóstka. Czwórka, o to już obok chociaż.
Czwórka i...
I o, za wysoko 24.
A, za wysoko.
No niestety moja tutaj nie wyszła.
Tam nie, wyżej.
A nie, tym razem tu.
A nie, no mówię raz tak, raz tak. To nic, kochani, już mamy dychę.
Dobra. Połowa jest.
Połowa jest, tak już jest, jak jest połowa, to już jest dobrze, bo premierka zaliczona, nie będzie pusta.
Premiera będzie zaliczona.
Nie będzie, jak to się mówi, na zero, nie? Dobrze, teraz szukamy numerek 50. Mam i szukamy, które liczby? 24, 25, 26 teraz?
Nie.
20, nie, 12.
W drugą stronę.
Tak, i 18. Oj, 23.
No to blisko.
Ekstra pensja. Po co? I 14 to była w tamtej zdrapce. Mamy dwójeczkę i mamy 35. Kolejna to jest 21.
Odwrotnie.
To teraz już nie będzie. 19 oboczek jest. Dziewiątka to ty miałeś tam, nie?
Mhm.
22 i ostatnia czwóreczka, czyli ta zdrapeczka pusta. No,
P chyba, tak? E, o.
O, dobrze, ale ja się cieszę, dycha jest.
Dobra.
Teraz jeszcze tego tobie życzę.
Dobra, to jeszcze zobaczymy, co da moja zdrapeczka. I szukamy sobie dwunasteczki.
Ale już mi się podoba, tylko że bez napisu ekstra pensji.
Ale to tak samo jak te poprzednie. Te poprzednie też dosyć fajnie się spisywały.
Tak, też.
30 i 33. I szukamy.
No, trzymam kciuki mocno.
29 obok. O, 12 też mam.
Jest!
25.
Ciesz się!
Super. Też nie będę na zero.
Tak, tylko się cieszysz. Hurra!
<laughs> Też nie będę na zero.
Brawo ty, numer 2. No, patrz, ja miałam trójkę.
28, 20. Trójce to miałaś?
Czekaj.
Zobacz, czym to miałaś.
A nie, czekaj, ja wygrałam w numer...
26.
A nie, ja wygrałam numer 3.
A, czyli sąsiad.
Czyli sąsiad, ty masz dwójkę, ja trójkę wygraną.
I ekstra pensja. I 32. I pod dwunastką mamy...
Czasem warto jednak. Piątkę.
Aha, klasycznego piątalka, czyli zwrocik.
No to tylko 5 minus.
Łe, no to nie ma to tam, to premierka zaliczona, 5 zł tylko do tyłu.
<laughs> 5 minus mamy. No. No i widzicie, kochani, wystarczy kupić niedużo zdrapeczek i też można wygrać. No i oczywiście też można przegrać, oczywiście.
Czyli Czyli podsumowując, mieliśmy dwie zdrapeczki.
Czyli dwie z... Ja?
No po dwie zdrapeczki w sumie.
Ja mam dyszkę.
A ja do tego dorzucę piąteczkę.
Wow. <laughs> Miau.
Czyli zdrapeczka, podobnie jak poprzedniczka, to chyba będzie jedna z tych naszych ulubionych, bo poprzednią edycję też bardzo lubiliśmy.
Tak. No, super. Także nam się udało. No jest 15 zeta.
Na pewno pojawi się więcej razy.
Oj, tak. Nie, za tą piątkę to jeszcze można do różnych zdrapek dodać.
Dokładnie, do różnych miksów na pewno się pojawi.
Do miksu. No. Także, kochani, widzicie? Jest 15 zł, wydaliśmy 20, czyli jest fajnie. Nie jest źle. My się bardzo cieszymy, na pomnożenie jest. Także
Was wszystkich zapraszamy na nasze live'y w soboty o godzinie 16.
na live'a, tak, na live'a.
A jak ten odcinek się Wam podobał, to zostawcie coś po sobie, jakiś komentarz, łapeczkę, subika.
No, jak się podoba, to dziękujemy już z góry. Także do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach i do soboty na live'ie. Pa!
Pa, pa!